Auto, które obok mnie stoi do tej pory na ogólnoświatowym rynku, funkcjonowało pod w zasadzie dwiema nazwami. Crosstrek albo, tak jak u nas, X V. Teraz nie będzie problemu. Jednolicie wszędzie Subaru Crosstrek, który jest tak naprawdę z naszej perspektywy trzecią generacją właśnie znanego nam już X V. Sporo się tu zmieniło, można powiedzieć, że to jest też bardzo głęboki facelifting, bo tego X V, którego znamy, nadal tu widać. On gdzieś wybija z tej sylwetki, natomiast wiele się tu pozmieniało. Są zmiany stylistyczne bardziej widoczne gołym okiem, takie jak większa atrapa chłodnicy, węższe reflektory, inne nadkola czy zmienione lampy z tyłu. Natomiast są też zmiany delikatniejsze, które na pewno pomogą nam na co dzień, jak chociażby troszeczkę przestawione dysze spryskiwaczy czy dłuższa wycieraczka z tyłu. W środku również mamy jedną kluczową zmianę i kilka drobniejszych. Tą kluczową zmianą, o której mówiłam we wnętrzu, są fotele. W zasadzie zaprojektowane od nowa we współpracy z lekarzami i specjalistami fizjoterapeutami. Te fotele teraz nie dość, że są wygodniejsze, wciąż są bardzo ładne, jeżeli chodzi o aspekt wizualny, ale również pozwalają nam jako kierowcom, zwłaszcza podczas dłuższych podróży, mniej się po prostu męczyć, ponieważ badania przeprowadzone podczas projektowania tych siedzisk wykazały, że bardzo dużą część naszej energii jako kierowców pochłania stabilizacja ciała podczas jazdy, czyli wszelkie przeciążenia, które mamy z nadwozia, my podświadomie próbujemy stabilizować. Działamy trochę jak takie żyroskopy, więc aby nas odciążyć, abyśmy my byli bardziej wypoczęci na dłuższych dystansach, te fotele zostały zaprojektowane tak, żeby maksymalnie nam ten komfort podnieść. Inna zmiana? Ekran dwunasto prawie calowy na środku deski rozdzielczej, poza tym leciutko zmieniona kierownica, delikatnie zmieniony układ deski rozdzielczej i ogólnie wnętrza. Jedna ważna rzecz, przestrzeni wciąż jest dużo, nawet trochę więcej niż u poprzednika.
Waszej uwadze nie powinien też umknąć brak trzeciego wyświetlacza funkcyjnego, tego, który w X V znajdował się na szczycie centralnej części deski rozdzielczej. Nowością jest tu także bezprzewodowy Apple CarPlay i Android Auto. Crosstrek produkowany jest na tej samej platformie co X V, ale ogólna konstrukcja samochodu została poprawiona. Auto posiada o dziesięć procent większą sztywność skrętną, zapewniając tym samym lepszą dynamikę jazdy. Dzięki wzmocnionej konstrukcji, nawet gdy pojazd stoi na dwóch przeciwległych kołach, nie ma żadnego problemu z otwieraniem drzwi. Poza tym Crosstrek jest o dziesięć milimetrów dłuższy i pięć milimetrów wyższy od X V. Prześwit w tym samochodzie wynosi natomiast dwadzieścia dwa centymetry, co jest rzadko spotykanym wynikiem w tej klasie. Jak można się spodziewać, standardowo Subaru posiada stały napęd na obie osie S A W D. Natomiast o przekazywanie mocy na koła dba bezstopniowa skrzynia Lineartronic, charakteryzująca się przyjemną kulturą pracy. Trzeba mocno dociskać samochód, żeby usłyszeć nieprzyjemne wycie typowe dla innych skrzyń C V T.
Jeśli jednak jeździmy płynnie, nie będzie nam ona doskwierać. Kolejnym spadkiem po poprzedniku jest napęd e-Boxer oparty na dwulitrowym silniku wspomaganym jednostką elektryczną. Jest to miękka hybryda, a układ dostarcza niezmiennie sto trzydzieści sześć koni mechanicznych mocy i sto osiemdziesiąt dwa niutonometry momentu obrotowego. To pozwala na osiągnięcie pierwszej setki w niespełna jedenaście sekund oraz rozpędzenie się maksymalnie do stu dziewięćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Ulepszenia nie ominęły również systemu X-Mode działającego do czterdziestu kilometrów na godzinę. Jeśli pojedziecie szybciej, system się wyłączy, natomiast po zmniejszeniu prędkości załączy się ponownie. X-Mode przejmuje kontrolę nad silnikiem, skrzynią biegów, napędem i hamulcami, zapewniając optymalną przyczepność w utrudnionych warunkach jazdy. Kierowca może wybrać jeden spośród dwóch trybów, aby dostosować podzespoły do różnych nawierzchni. Nie zabrakło asystenta zjazdu ze wzniesienia, za to warto zaznaczyć, że w Crosstreku po raz pierwszy system X-Mode jest dostępny również podczas jazdy do tyłu. Rozszerzony i poprawiony został również system EyeSight, czyli duma Subaru. W jego skład wchodzi aktualnie czternastu asystentów opierających swoje działanie na obrazie generowanym przez dotychczasowe dwie kamery stereoskopowe, wspomagane teraz przez dodatkową kamerę szerokokątną i dwa radary. Cały wymieniony sprzęt ukryty jest niezmiennie za szybą czołową. EyeSight poprawia bezpieczeństwo na drodze i realnie wspiera kierowcę podczas jazdy. Część technologii można było spotkać u poprzednika, niektóre zostały ulepszone, a niektóre są nowością. W Subaru X V mogliśmy spotkać się z adaptacyjnym tempomatem i asystentem utrzymania pojazdu w pasie ruchu, który teraz jednak nie potrzebuje już białych linii, a do wykrycia krawędzi jezdni wystarczy mu na przykład pas zieleni. EyeSight nowej generacji zapewnia też lepszą reakcję hamulców, wyposażony jest w funkcję autonomicznej próby ominięcia przeszkody oraz rozpoznawanie znaków drogowych, w tym poza ograniczeniami prędkości, także znaków informujących między innymi o terenie zabudowanym.
Subaru Crosstrek jako następca X V na stałe w ofercie sprzedażowej zagości już niebawem, dlatego teraz możemy Wam go pokazać. Cennik jeszcze nie jest do końca znany, natomiast wiemy, że X V startował z pułapu około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, więc możemy się spodziewać, że ta cena to będzie absolutne minimum, jeżeli chodzi o Crosstreka. Dajcie znać, jak Wam się ten samochód podoba, czekamy na Wasze opinie w komentarzach. Do zobaczenia!